W Polskim Związku Alpinizmu mamy takie cztery etapy szkolenia instruktorów wspinaczkowych. Pierwszym etapem szkolenia jest instruktor wspinaczki sportowej. I tacy instruktorzy szkolą przede wszystkim na ściankach wspinaczkowych oraz na skałach na drogach ubezpieczonych. Następnym poziomem kompetencji jest instruktor wspinaczki skalnej i taki instruktor szkoli głównie na własnej asekuracji, również na drogach wielowyciągowych i oczywiście robi te same szkolenia, które robi instruktor wspinaczki skalnej. Kolejnym etapem rozwoju instruktora jest instruktor taternictwa. Ci instruktorzy szkolą w górach, w warunkach letnich oraz robią dokładnie to samo, co dwaj wcześniej wymienieni instruktorzy. No i ostatnim etapem rozwoju instruktora jest instruktor alpinizmu, który szkoli w górach w warunkach zimowych oraz wszystko to, co pozostali trzej instruktorzy.